Chodź.
Jest pięćdziesiąt osiem, więc dwie minuty przed czasem zaczynamy. A więc tak. Będzie to o meczu influencerek Hejka Tulenka versus y, Julia Żugaj. Ja byłam w drużynie Julii Żugaj, więc mega. Idzie.
No.
<laughs> Tutaj mam cynamonkę, więc też będzie testowanko. Mama w takiej kawiarni kupiła, więc fajnie. Nie mogę się doczekać, aż jej skosztuję. O, siemka!
O, jest. Siema, cześć.
Ja na, na piętnaście osób testuję tę cynamonkę, bo to będzie według mnie idealna, idealny, idealna ilość osób. O, tak to mogę. Mogę moderatora. Dzisiaj nie daję niestety moderatorów. Mam nadzieję, że chociaż ci trzech, chyba czterech dałam już moderatorów. Mam nadzieję, że dzisiaj będą na live'ie, bo nie wiem.
Ostatnio ich nie było, prawda?
Tak, ale widziałam ją pod tym filmem, co niedawno dałam. Nie daję niestety dzisiaj moderatora Ignacy. Dwie osoby na razie są, ale pewnie... O, dwadzieścia siedem, no dobra. No to testujemy cynamonkę. Moja mama oczywiście też będzie testować.
Mhm. Za chwilę.
Tak. O, ale ona jest taka mega, ona jest taka przypieczona. Dobra, testujemy.
Chodź, Jurka. Chodź. Chodź tutaj.
Mm.
Co masz do powiedzenia?
Możesz ty coś powiedzieć, bo ja mów...
Ja mogę coś powiedzieć. Witamy wszystkich na live'ie w sobotę. Mam nadzieję, że się wszyscy wyspali.
Mhm.
Dzisiaj jesteśmy u siebie w domu.
Mhm.
I Ania, będzie to live o meczu, który był we wtorek w Gdańsku. I Ania pokaże, co dostała.
Tak. Dobra, teraz oceniam cynamonkę.
Mhm.
Jeszcze. Tak, według mnie czuję tutaj spaleniznę. Tak, tak tu czuję. Cynamon też czuję, ale spaleniznę bardziej, więc takie sześć na dziesięć. Ale i tak jest taka dobra w smaku, ale strasznie spalona.
Mhm, może coś im dobro, no to daję tam na stół.
Dobra. No to teraz na początku, co dostałam od InPostu w paczce. Ym, to tak, pierwszą rzeczą ym, to jest plakat z, z podpisami wszystkich piłkarek z reprezentacji Polski.
Taki plakat.
Tam jest Ewa Pajor i ogólnie takie. Ja nie znam tak za bardzo tych piłkarek, ale bardzo się cieszę, że dostałam. I jeszcze tutaj dostałam taki list. List do młodej piłkarki. Czytać go czy nie?
No może wrzucisz na shorta kiedyś, to każdy sobie przeczyta.
Tak. Więc no, i jeszcze dostałam więcej rzeczy. Ogólnie strasznie teraz często mówię no, no i tak ogólnie cały czas.
Ogólnie bardzo fajny był ten mecz.
Mm.
Czy, w, czy wy też lubicie grać w piłkę nożną?
Ogólnie wystąpiłam na odcinku Hejka Tulenki, bo dała przed chwilą. Znaczy, no nie, trzy godziny, cztery godziny temu. I ogólnie ona dała moment w, w filmie, jak tańczyłam to disco. Just no man I can I the way you move. Więc będziecie mogli sobie to złapać gdzieś.
Dobra, może coś będziemy...
Lubi, lubi.
Ktoś nie lubi piłki nożnej.
Ja wolę jazdę konną.
Mhm. Aż no to...
Dobra, i teraz, i teraz, y, teraz tak. Dostałam jeszcze taki worek.
I tam pokażę wam, jakie rzeczy były. Na początku.
Właśnie na tym worku pisze dziewczyny, drużyna nie tylko na boisku. Pa-
Tak, a jeszcze dostałam w, ty, w tym stroju, co grałam, to dostałam tak, takie skarpetki specjalne do piłki nożnej, takie długie, z Nike'a, więc naprawdę mega fajna firma.
mhm.
Oczywiście wolę Adidasa, no ale i tak jest, okej.
Mhm.
Tutaj jest bluzka, koszulka, o.
Koszulka, żeby mnie było widać.
Koszulka y, łączy nas piłka kobieca, y, łączy nas piłka kobieca, tutaj drużyna dziewczyn i Team Julia i mam tutaj od niej autograf nawet, więc bardzo fajnie, boję się jej wyprać, bo pewnie mi się, może mi się nie zmarzy, ale może mi się zmarzy, bo to jest taki permanent, permanentny, no.
Mm. No.
Tutaj mamy spodenki również z Nike'a. One są mega wygodne jakby.
Bo już w nich grałaś, prawda, w piłkę?
Tak, grałam. I tak, tutaj się zaczynają rzeczy, które były już w tym. No to tak, yy, fajny bidon. Taki, taki na sport.
Dziewczyny, drużyna nie tylko na boisku, piłka w P N.
P Z P N i łączy nas piłka kobieca.
Także Ania będzie w tym nosiła wodę do szkoły w bidonie.
<laughs> Tak. I to jest według mnie najlepsza rzecz.
Piłka.
Piłka do nogi. I tu też piszę łączy nas piłka kobieca, P Z P N, więc bardzo fajna jest ta piłka.
A czekaj, no jesteśmy nawet nie otwierały, z jakiej to jest firmy.
Tak, nie otwieram.
Mhm. Także to wszystko jest w limitowanej edycji P Z P N, piłka kobieca, Ania sobie musi napompować i będzie grała w piłkę.
P Z P N. Tak. Tak. Ona jest chyba, to jest taki inny rozmiar, to mniejszy rozmiar.
Tak.
Tak mi się zdaje. I tutaj tak, jeszcze dostałam takie rzeczy. Tutaj taki plakat. Z Tymbarka chyba, tak, Tymbark.
Tak, turniej Tymbarku w piłkę nożną.
Tutaj tak, naklejkę, to jest chyba taka naklejka.
Naklejka.
Trój, Trójmiasta chyba, nie, to z Polski.
Że zna-, należy znaleźć, y, drużynę piłkarską swoją jak najbliżej. Drużyna dziewczyn kropka p l, y, wpadajcie na ten adres, drużyna dziewczyn, i tam możecie znaleźć, y, y, w-, najbliżej Was, jaka jest drużyna. Jeśli chcecie, to do-, dołączajcie, bo każda aktywność fizyczna jest, y, wskazana.
I tu, no i te, tutaj mam też taki plakat.
Dziewczyny, drużyna nie ty-, tata piłki nożnej.
Wejdź z nami do świata piłki nożnej, więc też.
Także piłka nożna nie jest tylko dla mężczyzn, ale również dla dziewczyn i dla kobiet.
Dla... O, i tutaj jeszcze tego nie widzę, zauważyłam taką bransoletkę. Drużyna dziewczyn, hashtag drużyna dziewczyn. Przymierzam oczywiście.
Dobra.
To jest taka gumowa.
No, może sobie założę okulary, to będę lepiej widzieć. Coś będę widzieć.
Taka gumowa.
O, tak, jesteś slay.
Fajna. Wiem.
Pozdrawiamy Lenę.
Moja mama też. Genzie czy Julia Żugaj? Nie wiem. Zależy też kto z Genzie porównać do Julii Żugaj. Tutaj mamy naklejkę. Taką. Też spoko. Tutaj...
Pozdrawiamy Zuzię, pozdrawiamy, e, Kornelię.
A tutaj też mamy naklejkę taką. Dziewczyna jak gra w piłkę. I tam coś jeszcze jest?
I pozdrawiam Asikson, Malwinę.
Nie, ale ten plecak jest z recyklingu, więc bardzo fajnie.
Ania, to jest pytanie, czy wolisz piłkę nożną, czy tenis?
Tenis, jednak tenis wolę. Ale wątpię, że, bo y, wątpię, żeby było takie coś, takie z, z influencerami tenis, dlatego że to jest jakby jeden na jeden, a jak coś, no to te, jak to się nazywa? To co się dwa na dwa gra. Jak to się nazywa?
Hmm. No to jest... Yy...
<laughs> Nie pamiętam. Zapomniałam. I tutaj mam nowe moje...
No jednak, żeby zagrać w tenisa, to trzeba troszeczkę umieć grać i to jest ciężej, bo w piłkę nożną no to jest trochę łatwiej.
No to tak. I tu mam moje nowe odkrycie, co kupiłam w Gdańsku, herbatę brzoskwinia liczi. To jest tak pyszne, że po prostu nie wiem. Kupiłam to w Aldi, więc... A jak spotkasz Julię Żugaj i powiesz, czy może pozdrowić konto? Ona ogólnie pytałam się jej na tym właśnie meczu, po meczu, czy pozdrowi mnie i Matyldę. I ona powiedziała, pozdrawiam wszystkich. Więc nie wiem, czy to można podliczyć pod to, bo jakby co jej to robi różnicę powiedzieć pozdrawiam Anię i Matyldę, zamiast, zamiast pozdrawiam wszystkich. Co jej to robi różnicę?
Mhm.
Według mnie żadną.
Ogólnie Julia Żugaj pozdrowiła wszystkich y, oglądających y, Ani konto,
Tak. Pepsi czy Coca-Cola? Moja mama też.
ale zero.
Tak.
Pozdrawiamy Hanię.
Wpisz, tisz.
Czy wolisz, chyba będzie, bo wolisz Teens czy Gen Z, Ania, co wolisz?
No Gen Z raczej.
Gen Z, tak?
Teraz mają jakiś nowy program Bogaci w biedzie, tak? No, moja mama się z tego śmieje.
Mhm. Trochę, no, trochę to jest śmieszny program, bo bogaci w biedzie, nie wiem, udawać biedaków, mając tyle pieniędzy, taki trochę już po prostu od, y, y, są trochę chyba odrealnieni, bo naprawdę są y, osoby, które nie mają co jeść, są naprawdę biedni, a oni, bo będąc tacy bogaci, udają biednych. I okazuje się właśnie, że coraz mniej jakby doceniają was, czyli widzów, którzy ich oglądają, bo dzięki wam mają pieniądze, a jak później przychodzi co do czego, jak chcecie sobie zrobić z nimi zdjęcie czy coś, się spotykacie ze swoimi idolami, na przykład z Gen Z, to oni nie chcą tego robić.
Hmm? Wakacje w Polsce czy za granicą? Za granicą. Za granicą zdecydowanie jakby. Ale i tak lubię w Polsce czasami. Mam na... Ogólnie nie ma tego jestem ciastko i tam jeszcze i ktoś... O, jest! Jest! Lub... Kto napisała mi moderatora, czy lubisz Nadię Stokrotkę? Niestety nie odpowiadam na takie pytania, prywatne rzeczy nie odpowiadam na takie. Ale przynajmniej przyszedł jeden moderator, więc się cieszę.
Z Nadią Stokrotką Ania się spotkała.
Moja, mój kot się bawi <laughs> tym workiem.
Tak. Nadia Stokrotka też była uczestniczką meczu.
czterysta dwadzieścia sześć.
Drużyna dziewczyn i Nadia Stokrotka była w drużynie Hejka Tulenka, a Ania była w drużynie Julia Żugaj, ale jakby wszystkie tworzyły jedną drużynę dziewczyn.
Katulenki. Juli Żugaj. Jak, jakich, w jakich byłaś krajach? Byłam w krajach, tak, yy, w Ameryce, bo to można tak, Ameryka, yy, Anglia i jeszcze tam promem gdzieś płynęłam.
Tak. W Szwecji i na Słowacji.
No do Szwecji. A na Słowacji?
Tak.
A. Ja nie pamiętam, miałam krótką pamięć. Pozdrawiam Nadię.
Kogo najbardziej lubisz z Gen Z? Mama, bo ci nie widać.
Chciałam kota wziąć, bo tutaj się kot po nas.
Chodź, chodź Juratka, Juratka.
Pozdrawiamy Nadię.
Gdzie?
Czy przekli... Ktoś pisze, czy przeklinasz? Czy Ania przeklinasz? Ania nie, no czasami, ale nie, nie nagminnie.
Każdy czasami przeklina. Nie tak... Nie tak cały czas.
Barca czy Real?
No, oczywiście, że Real. Ale jakby jak oni mogli przegrać cztery zero? Mbappé chyba osiem spalonych albo dziewięć, a Real Madryt dwanaście.
dwanaście chyba.
Nie, dwanaście cały Real.
Tak? Mbappé w ogóle teraz już ma chyba ksywę spalony. Weź jej otwórz może, bo chcę wyjść na balkon.
Dobra, ale mama, musisz coś mówić.
Ja jestem. Pozdrawiamy Klaudię. Pozdrawiamy Klaudię. Ktoś napisał, że woli Barcę.
To jest nietypowy format i to jest nietyp... I to nie jest nietypowy format live'a, bo nie jesteśmy w nakielnym. Takie trochę dziwne, więc możecie się zdziwić. Czarny czy biały? Nie wiem. Chyba biały. Bo czarny to jest taki bad girl. Moja mama dzisiaj jest taka bad.
No mam czarny. Kogo najbardziej, Ania, lubisz Gen Z?
Mm, kogo najbardziej lubię z Gen Z? Yy, nie wiem, <laughs> tak <laughs> może nie wiem, kogo najbardziej lubię.
Pozdrawiamy Maję.
Może Hajhanie.
Wandę.
Pozdrawiam Wandę, pozdrawiam Annę. Z jakiego przedmiotu idzie ci najlepiej?
Z jakiego przedmiotu, Ania, ci najlepiej idzie?
Z historii.
Z historii.
Mam same szóstki. Jakby to jest najłatwiej. Według mnie to nie jest taki łatwy przedmiot, a mam same szóstki, więc jakby najlepiej. It's not. Okej. Gen Z czy Teens? Gen Z, jak mówiłam. Oglądasz Teens? Nie, nie oglądam Teens. Mama, otóż być bas, bo... No. Yy, tak, pięćdziesiąt lajków na live, dużo. Pozdrawiam Oliwię. Masz mitologię na historii? Tak, ma, miałam.
Nie, nie na historii miał.
Mam mitologię.
No, no.
Przecież są mity teraz.
Dobra, ja nie chodzę do szkoły.
Hmm.
<laughs> Chodziłam już.
Yy, teraz gadamy o tych Zeusach, Posejdonach.
Właśnie dużo osób pisze, że Ania wygląda jak koleżanka Hejka Tulenka. I właśnie na tym meczu Ania miała okazję się spytać Hejki Tulenki, czy rzeczywiście wygląda jak jej koleżanka. No to powiedz, co Hejka Tulenka powie.
Hejka, tej, cała jej rodzina powiedziała, że ej, rzeczywiście.
Także te, te osoby, które piszą, że Ania jest podobna do Hejka Tulenka, to mają rację. <laughs> Ania rzeczywiście jest podobna, podobna do koleżanki Hejka Tulenka.
Dobra, Jura to chyba nie chce tu być.
No, Hejka Tulenka jest podobna.
<laughs> Tak.
Hejka Tulenka jest bardzo w ogóle miła.
Tak.
Ma bardzo miły...
W przeciwieństwie do Julii Żugaj.
Julia Żugaj już bardzo gwiazdorzy, jak można to tak określić.
No, Jurata, Jura.
Już po prostu, już jest gwiazdą
Całego świata?
z Tańca z Gwiazdami, więc jakby nie szanuję już osób, dzięki którym osiągnęła swój sukces, czyli takich dziewczyn, które były na meczu, takich żugajek.
Tak.
A Hejka Tulenka jest bardzo fajną osobą, bardzo jakby miłą. Miała czas sobie z każdym zrobić zdjęcie, zatańczyć, każdego pozdrowić, również jej rodzice. I właśnie rozmawiając też nawet z, z jej rodzicami, Ania rozmawiała, to jej rodzice powiedzieli, że najważniejsze to, aby mieć wsparcie w swoich rodzicach i wtedy w rodzi- rodziców, jeśli się chce coś robić właśnie na YouTubie czy w, w internecie, w, in, w internecie, to właśnie najważniejsze jest, aby rodzice też brali w tym udział, bo tylko wtedy można osiągnąć sukces.
W rodziców? Dzień dobry, pozdrawiam. Również pozdrawiam. Szanuję cię, Hobby Horse. Ja szanuję wszystkich. Terian, wszystkich sz- szanuję.
Albo właśnie najlepsza nie koleżanka yy, Matylda jest
Nie mówcie, że Julia Szukaj nie szanuje innych. Może nie, że nie szanuję, ale zawsze się śpieszy. Rozumiem, że teraz ma taniec z gwiazdami. Yy, ogólnie teraz jest bardzo zajęta, ale dzięki nam, dzięki takim osobom jak my, nie, dzięki osobom, które takie jak my, co ją oglądają, za- zrobiła to i jest w tym tańcu z gwiazdami.
żugajką, których było bardzo...
Bo gdyby nie my, te dzieci, co ją oglądają, to by ona nie była tutaj, gdzie jest. Ona by nie miała tego meczu. Więc jakby powinna chociaż, nawet ona chyba godzinę przed zakończeniem tego meczu wyszła, bo musiała się śpieszyć.
Mhm.
Rozumiem ją, ale yy, no trochę takie bez sensu. Lubisz minionki? Tak, lubię minionki. Jesteś to mojej sąsiadki, mieszkasz w, Gdo- w Godowie? Nie, nie mieszkam w Godowie.
Nie wiem, mieszkamy w Krakowie, teraz jesteśmy w Krakowie.
Tak. Jak się nazywa wasz kot? Jurata była przed chwilą i Kłebo jest jeszcze.
Tak.
Czarny. Jaki jest sport oprócz tenisa i piłki? Jaki lubi? Koszykówkę. Ja lubię Anthony Davisa, moja mama też go lubi, on się zawsze uśmiecha. Jer- Jeremy'ego Sochana, LeBrona Jamesa, Kobe...
No LeBrona James odzyskał u, u mnie to, co stracił, kiedy nie chciał sobie zrobić zdjęcia ze swoim fanem, ponieważ poparł w wyborach amerykańskich. <laughs> Nie będę mówiła kogo, ale tą osobę, która jest jakby, na którą ja bym też zagłosowała.
Yy, pozdrawiam, pozdro, pozdrawiam koniarę.
Nie lubimy, nie lubię.
Lubisz Lenę Cisowską? Lenę Cisowską to jest macha taka, co ma chyba dziesięć lat i się mega ubiera, tak tutaj. Mamy tam taki jeden, jej jeden filmik.
Znaczy nie możemy powiedzieć, czy Ania ją lubi, czy nie lubi, bo jej nie zna, ale ogląda czasami, także no właśnie, że
No nie. Czas... Pojawia mi się czasami. Ale jest popularna z tego jednego filmiku, co mam, ale to nie jest top. To jest za długie. To jest top, a nie to. Z tego jest popularna chyba, jak mi się to dobrze kojarzy.
Yy, pozdrawiam, pozdrawiam Hanię.
Pozdrawiamy Halin.
O, jestem ciastko, je wreszcie przyszło. Hej, pamię- jestem, pamiętasz mnie?
No jest.
Tak, pamiętam cię właśnie na tamtym live'ie. Chyba tydzień temu, czy to było dwa tygodnie temu?
Mhm.
Tydzień temu.
Nie wiem.
Yy, no to yy, właśnie yy, ten, yy, no w, yy, w tą sobotę co była, yy, no to właśnie yy, pytałam się, dlaczego cię nie ma i ogólnie jeszcze ba- nie, taka jedna też została moderatora i też jej w ogóle nie ma, więc ciekawi mnie, co się z nią stało.
No tam ktoś cały czas pisze, czy lubi Ania Jellyfrucika. Już wypowiadałyśmy się na temat Jellyfrucika, że nie będziemy się wypowiadać, bo szkoda live'a na niego.
Nie będziemy się <laughs> wypowiadać.
<laughs> Także jest dużo lepszych rzeczy, o których właśnie o drużynie dziewczyn.
Tak.
Pamiętajcie dziewczyny, żeby się wspierać, żeby można rywalizować ze sobą, ale zdrowo.
O, ktoś napisał Jelly Fruit to patologia, moderator.
No właśnie. Więc żeby pokazać chłopakom, że jednak dziewczyny umią jakby być ze sobą, nie tylko po prostu rywalizować, tylko po prostu wspierać się.
Ogólnie ja po Halloween już czuję vibe świąt, mama nie pewnie, ale ja strasznie. Cały czas mi lecą świąteczne piosenki po głowie. Jaki jest twój ulubiony film? Film? Mm, Grinch.
Grinch kiedyś był.
<laughs> Grinch. A ogólnie wczoraj skończyłam sezon Wednesday z Matyldą, więc wpadajcie na jej kanał. Podłoga, je, pod, nie, ta podłoga, jedna podłoga M K. Subskrybujcie ją, jej będzie bardzo miło. Yy, ja też total cały czas święta w głowie, no, rel. Pozdrawiam, okej, konto. Wyglądasz jak Jelly Fruit. Nie wyglądam jak Jelly Fruit, zdecydowanie. Yy, please pozdrów mnie, proszę. Pozdrawiam, Baconik. Do you speak Turkish? Nie, ale wczoraj byłam na kebabie, więc to jest tureckie, więc no. Więc wpadajcie tam, gdzie, by, <laughs> gdzie byłam osta- yy, od ośmiu dni tam są i na serio mega dobry kebab.
Lubicie w ogóle kebaby?
Tak możecie mi napisać, czy lubicie tutaj.
Bo teraz kebab jest na czasie, bo jest ta piosenka Doner Kebab.
Doner kebab to jest yy, ostry kebab.
Hmm.
Doner kebab. I możecie napisać, jak moja mama wygląda w okularach.
Hmm.
Od ile do zera do dziesięciu oceniacie moją mamę w okularach?
Zero.
<laughs> Mama!
Lubisz angielski? Czemu nie mieszkacie w Pomorskim? Bo mieszkamy w Małopolskim.
No, to wie, jak oceniacie okulary mojej mamy na mojej mamie? Od zera do dziesięciu. Mnie ciekawi to bardzo. Zero. <laughs> Ktoś napisał mi. O, dziesięć, dziewięć na dziesięć.
Dziesięć.
tysiąc na dziesięć. zero na dziesięć. dziesięć na dziesięć.
No, no dobrze.
dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć.
Każdy ma prawo do swojego zdania.
sześć na dziesięć moderator powiedział.
No to dobrze.
<laughs> Grasz w Roblox? Czasami zagram sobie.
Jest takie powiedzenie, że starość nie radość, młodość nie wieczność. <laughs> Że w pewnym wieku się już wszystko psuje, trzeba się z tym pogodzić.
It's Ja też będę okulary miała.
Hmm. To super.
Fajnie.
No nie super, nie super, no bo to już jest jednak lepiej nie mieć okularów, mieć zdrowe oczy.
Ja nie będę raczej miała okularów. Pozdrawiamy Słoweńska. Ja bym się mama zaopiekował. Jadę osiemnastego, osiemnastego grudnia na turniej taneczny do Czech.
To, to, o, to ktoś musi być, to moderator chyba.
O, ciekawe. Tak, moderator.
To super, gratulujemy. To już bierzesz udział w międzynarodowych turniejach.
Hmm?
A ktoś właśnie pisze znowu, że jesteś mega podobna do koleżanki. I Hejka Tulenka wraz ze swoimi rodzicami potwierdziła, że Ania jest podobna do jej, <laughs> do jej koleżanki.
Koleżanki. Przyjaciółki.
I Hejka Tulenka może będzie kiedyś tego live'a oglądała, więc pozdrawiamy Cię, Hejka Tulenka, wraz z rodzicami i bratem.
Tlenka.
Jesteś bardzo fajna.
Hej, lu- cześć, lubisz Brawl Stars? Kiedyś bardzo lubiłam. Teraz przestałam, odinstalowałam, bo się strasznie uzależniłam. To chyba było dwa miesiące temu, trzy miesiące temu jakoś tak. Uzależniłam się, odinstalowałam i nie gram w ogóle. Którego, którego masz urodziny? dwudziestego siódmego czerwca.
Wtedy, kiedy Ania była w Energylandii, bo jak wiecie, do osiemnastego roku życia w dzień swoich urodzin można do Energylandii wejść za darmo.
Tak. Ale niestety, ale niestety nie będę mogła e, w tym roku, co będzie, dlatego że e, rok szkolny się kończy chyba dwudziestego ósmego czerwca.
No to możesz po zakończeniu roku jechać. Przecież dzień jest długi. O dziesiątej będziesz na dwunastą.
No ale przecież ja mam dwudziestego siódmego czerwca.
No to przecież dwudziest, a przecież zakończenie roku jest rano.
Ale przecież dwudzie- zakończenie roku jest dwudziestego ósmego.
Tak?
No, a nie dwudziestego.
No to
No to też się uzależniłam, teraz już nie gram, ale teraz od Robloxa uzależniłam. No czasami, kiedyś od Robloxa to chyba jak miałam siedem lat się uzależniłam od Robloxa.
siedem lat miałaś, Ania.
Tak, mama na C, może nie. osiem, dziewięć jakoś miałam lat się <laughs> uzależniłam od, Bro- od Robloxa i wtedy kupiłam sobie moje pierwsze Robuxy w życiu.
Mhm. Od siostry chyba miałaś, bo nie, Ola nie grała, nie dała ci wszystkiego?
Nie, Ola mi zawsze to załatwiała, żeby to kupić.
Aha.
Nie, bo w sumie, w sumie to...
To jest plus mie- miecia, jak ktoś z was ma starsze rodzeństwo, to właśnie to starsze rodzeństwo czasami grało w jakąś grę, to potem wszystko można po nim odziedziczyć.
<laughs>
Tak jak Ania w Simsach wszystko odziedziczyła, prawda?
Tak. Tak. I jeszcze y, ogólnie, jeszcze co chciałam powiedzieć, y, że mm, nie pamiętam, co miałam powiedzieć. Ktoś mi napisał, ile zebrałam cukierków. Dużo, ale musiałam się, nie musiałam, tylko podzieliłam się z Matyldą.
Możesz przynieść tą torbę, ile to zostało.
Dobra, no to mama, ty coś mów.
Naprawdę bardzo dużo zebrały cukierków.
Tak, ja mam połowę tych cukierków.
Yy, to już większość jest zjedzone. Podzieliły się jeszcze, jeszcze tam ktoś podjadał.
Oczywiście moja siostra. Inaczej by nie mogło być. I tu jest cała ta siatka. Nie wiem, jak wam to pokazać. Wysypać?
No nie wiem, żeby to się nie rozwaliło.
Nie rozwali.
Uuu. Tyle. Tyle Ania ma cukierków.
Spadło. Troszeczkę spadło.
Później będziemy zbierać.
<laughs> Tak. Więc ogólnie cukierki też istnieją na tym live'ie.
No.
I ogólnie najbardziej się nie mogę doczekać, aż spróbuję to.
Mhm.
Szczęka z językiem, więc bardzo...
Oczywiście wczoraj też za nią byłyśmy na cmentarzu. To jest nie tak, że można obchodzić Halloween i wcale nie jest, y, nie wyklucza tego, że się później idzie y, w święto zmarłych na cmentarz, aby uczcić tych, którzy już odeszli, aby okazać im pamięć. Tak jak y, właśnie super jest to pokazane w filmie Coco, prawda?
Tak. I tutaj, tutaj mam na przykład takiego lizaka mega fajnego, pająk.
Że
Ogólnie bardzo dużo jest tych cukierków. Ja chyba w rok ich nie zjem. Ale ogólnie napiszcie, czy obejrzeliście, obejrzeliście cały sezon Wednesday, bo ja tak. A nie jesteś mega ładna, zazdro. Dziękuję, każdy jest ładny na swój sposób. Mm, no. I ogólnie tą siatkę, co widzieliście, już wam pokażę. Taką to właśnie w tej zbierałam cukierki, tylko kupiłam ją w T K Maxie. Więc bardzo fajnie. Tutaj taką podróbę, <laughs> podróbę Kinder Bueno mam.
i nawet na przykład, bo my nie mieszkamy niedaleko Gen Z domu i był, byli pod domem Gen Z, ale to <laughs> nawet nie chodzi o to, że Gen Z nawet się nie przygotowało na to, że ktoś z okolicy, jak tutaj się mieszka, dzieci chodzą zbierać cukierki, nie, mia-, nie, nie, miało, nie mieli żadnych cukierków.
Mm? To mogę powiedzieć moją historię?
Jakby powinni się przygotować na to, że ktoś tam może chodzić. Tym bardziej, że jakby ich odbiorcami są dzieci, nastolatki i jakby zarabiać na nich kasę jest fajnie, ale się podzielić ze, od siebie czymś, no to już jakby z drugiej strony nie ma tej interakcji. Tylko żeby y, tak wychodzi na to, że Gen Z fani są potrzebni tylko, nawet nie fani, tylko wyświetlenia, żeby zarabiać pieniądze, i, a potem to sobie idźcie i was nie interesujemy. <laughs> Także miejcie to na uwadze ich.
Opowiedz tą historię, mam, mogę opowiedzieć tą historię? Bo, no to, to było tak, że poszliśmy po dom Gen Z, wy chyba szóst, sześć osób z klasy.
No bo po... z klasy.
Mogę powiedzieć, nie, nie będę mówić imion. Yy, tak, sześć osób. Yy, I tam yy, na początku były chyba grupka czterech osób z szóstej chyba klasy.
Z innej klasy zaś.
Z innej, z innej klasy chyba, no. Yy, I oni powiedzieli, że mam sobie iść, bo oni, oni byli tu pierwsi, ogólnie my zostaliśmy. I tak, oni dostali jakiś obraz z domu Gen Z, a nam sześcioosobowej grupce dali dwie koszulki.
Yy, I mm,
Nie byli przygotowani w ogóle na to, że ktoś ich będzie odwiedzał.
tak.
Myślę, że zarabiając tyle pieniędzy na, na swoich fanach oglądających, powinni mieć przygotowani, przygotowany jakiś kosz słodyczy, żeby po prostu się z nimi podzielić. W końcu Wersow z Frizem obchodzą Halloween, <laughs> bo nawet odcinek nakręcili, co było na nim wszystko, a jak ktoś po prostu do nich przychodzi po cukierki, to nic nie mają.
Tak, tylko nam dwie koszulki musieliśmy się podzielić, a my niestety yy, yy, no, yy, masz ładne imię Ania, dziękuję bardzo.
Trochę niefajnie wyszło, także pamiętajcie,
No bo jak dają dwie koszulki dla sześcioosobowej grupce, yy, grup, grupki, no to powinni dać sześć koszulek, a nie dwie.
grupki.
Mhm. Więc to takie. Jaki masz telefon?
Także
iPhone'a, nie mówię którego, bo nie chcę się chwalić. Cześć, jestem Polak, y, jestem polska i hiszpańska, fajnie. Y, po co wam tyle cukierków? Mm, to y, zebrałam tyle.
Ania właśnie pokazywała, ile zebrała cukierków na Halloween.
A nie jesteś piękna i twoja mama też.
Dziękujemy. Każdy jest ładny.
Tak. E, do której klasy chodzisz nie mówię, ale mogę powiedzieć, że chodzę do C. Tak. I pięć minut do pół godziny live'a. Zrobisz kiedyś spotkanie? Pewnie tak, ale to za kilka, za kilkanaście, za kilka lat. Najwcześniej za pięć lat mi się wydaje. Najwcześniej. Więc no.
Tak jak już kiedyś.
Serio mieszkasz obok Wersow i Genzie? Nie obok Wersow, mieszkam obok domu Genzie nowego. I w sumie starego też.
I starego, tak, po środku.
Ja chodzę do piątej C. O, fajnie.
I właśnie szkoła, do której Ania chodzi, to jest najbliższa szkoła domu Genzie, także w zeszłym roku, można powiedzieć, bardziej im zależało.
Hmm?
Mieli coś, prawda?
Tak, dali tam tak mus, w, jak byłam chyba też z jednym i z jedną taką starszą, to dali nam mózg we krwi, te lizaki, cukierki, ogólnie takie fajne rzeczy, więc
Może rzeczywiście już Gen Z są tacy biedni, jak w tym odcinku, że nic nie mają.
<laughs> uwielbiam cię oglądać.
<laughs>
Fajnie, cieszysz się, będziesz miała koncert najwcześniej za dziesięć lat, tyle mogę powiedzieć.
Także, także pamiętajcie o tym, jak, jeśli klikacie komuś oglądalność jak Gen Z, że to jest po prostu, że czasami oni nie potrafią się za to odwdzięczyć.
Tak. O Boże, ktoś tak.
Będziemy niedługo kończyć, bo trzydzieści minut, bo musimy później jeszcze...
Jechać do galerii.
No i oprócz tego Ania się musi jeszcze uczyć, bo będzie pisać sprawdzian z matematyki.
Tragedia. Muszę zrobić Matlandię.
Matlandię właśnie. Nie wiem, czy wy też ma, robicie Matlandię, z, w zależności z jakiego wydawnictwa macie podręczniki.
No to do trzydziestu minut, mama.
Mhm.
Ok? Zostało nam nie, dwie i pół minuty, więc spoko. Będzie spotkanie w Słupsku. Na pewno nie powiedziałam, że będę robić teraz spotkania z widzami.
Właśnie spotkanie z widzami to jest live, a takich spotkań jakby... Zawsze jak Ania kogo gdzieś zdarzało się, że kogoś żeśmy spotkały, Y, no to sobie czasem, y, czasami ktoś sobie tam zrobił zdjęcie z Anią.
A zdarzało się to czasami.
Raz nawet było, byłyśmy w restauracji i taka dziewczynka z mamą się nam przyglądała. I dopiero na szorcie.
I potem się okazało, pod filmem mi napisała, czy to ja byłam, y, czy ja byłam y, właśnie w tej restauracji.
Tak. Y, także jak gdzieś Anię kiedyś spotkacie, czy coś, to jak będziecie, nie ma, nie ma problemu, to jest właśnie takie spotkanie, ale takich typowych spotkań z widzami, meet and greet, to Ania jeszcze nie będzie miała.
To możecie podejść po zdjęcie. Meet and greet.
To e, jak Ania będzie e, już miała, e, <laughs> nie wiem, e, postawi, że to będzie jej jakby cel życiowy, kariera influencera czy youtubera, to wtedy takie coś będzie organizowała. Teraz jest to zabawa, jakaś umiejętność. Po prostu dzięki właśnie
Tak. Jaki jest, y, jaki masz nieulubiony przedmiot? Mm.
geografia.
Geografię i biologię, tak szczerze, chyba. No, chyba geografię jednak. Geografia. Geografia, ale teraz szczególnie mam trudny mega temat, więc pewnie tylko dlatego. Yy, bo potem będziemy mieli kraj- krajobrazy i ogólnie takie łatwe rzeczy, więc spoko.
Pozdrawiamy ba- siostrę Baconika.
Lecę dwudziestego trzeciego grudnia do Tajlandii. Mm, ciekawie.
No, to z- nie za niecałe dwa miesiące.
Mm. Będziesz na stream Gen Z? Na Steam, nie wiem, co to jest, ale spoko. Lubisz Bambi? Lubię. Nienawidzisz mnie. <laughs> Macie darmowy koncert tutaj na tym live'ie. Bambi. Bambi z AliExpress. Dobra, chyba już będziemy kończyć, bo jest dwadzieścia dziewięć minut. Mama, kończymy?
No, powoli będziemy kończyć.
Tak, no to y, bardzo się cieszymy, że nas oglądacie z moją mamą. Jak mówiłam, to jest nasze wspólne, moje konto, ale wspólne.
Właśnie.
Y, I mam nadzieję, że czekacie na następnego live'a i mam nadzieję, że mnie, że zostawiliście subskrypcję na tym live'ie. Pa, pa!
Udanej soboty, papa.
Pa! Miłego